Hejka, hej, sobota, a więc czas na Multi Multi. W tym tygodniu mamy ósemkę i ja mam mm, tak jakby na dwa losowania, bo tutaj mam wcześniejszy kupon i on jest na inne losowanie, a te dwa będą na to samo losowanie. Ale oczywiście tabelki będą się odpowiednio zmieniać, więc tutaj nie musicie być czujni. Ym, tylko ja muszę pamiętać o tym, żeby inne losowanie zobaczyć. No a poza tym chyba nic, mam bez plusa, na chybił, bez stawki, więc już możemy zaczynać. Może zaczniemy od piątkowego losowania, a później zobaczymy tego z dnia trzynastego. Może nie będzie pechowo, oby tak nie było, bo ostatnio skąpi lotto. No właśnie, i musimy to jakoś odmienić, a czy się uda, zobaczymy za kilkanaście minut. To zaczynamy. I żeby coś było, to potrzebujemy co najmniej czterech liczb. Liczmy na to, że tak będzie i więcej. Zaczynamy, leci tabelka i zaczynamy od tego kuponu, gdzie są tylko dwa zakłady. Trójki nie mamy, ósemki też nie, jedenastki nie widać, dwadzieścia nie ma, kolejna liczba już tak wysoko, lecimy, ale nie mamy. Aha, no właśnie, to jak już nie ma tej, to nie mamy szans. I nie było żadnej liczby. Żadnej, ale to w ogóle nie było. No to ostatni zakład na tym kuponie. osiemnaście nie ma, dziewiętnaście też nie, dwadzieścia siedem nie mamy, tej liczby nie ma, kolejnej nie mamy, więc już wiemy, że będzie koniec. Tylko tak sobie zobaczymy, że były te dwie ostatnie. No to tutaj na pewno się nie udało. I kolejny kupon, żeby tutaj nie pomylić, to ten, mhm, ten. A kolejny będzie już inne losowanie, ale póki co mamy ten. No dobrze, to zobaczymy. Początkowych nie mamy, tutaj też nie ma, nie ma. Oj, nie mamy, to już ten zakład będzie na nie. Kolejny, piątka jest, dwudziestka szóstka nie pojawia się w losowaniu, trzydzieści osiem nie mamy, tutaj nie ma, nie mamy. Mhm, to już koniec. Tak. Kolejny zakład, piątkę mamy, dwadzieścia pięć nie ma, ale mamy trzydzieści jeden, więc mamy dwie. Tej liczby nie mamy, nie ma, nie mamy, siedemdziesiąt jeden jest. Czy będzie ostatnia? A niestety nie.
No to kolejny zakład. czternaście nie ma, dwadzieścia pięć nie mamy. Tej liczby nie ma, nie ma, nie ma, no to to już będzie koniec naszych szans, jeżeli chodzi o ten zakład. I tylko tutaj uzupełnimy i były dwie. Piąty zakład na tym kuponie. Trójki nie ma, trzynastki też nie. Tutaj jedna jest. Lecimy dalej i widzimy, że tej liczby nie ma. Następnej też nie mamy. No tej też nie. To już koniec, była siedemdziesiątka jedynka. To były dwie. Kolejny zakład, dwanaście. Nie mamy, osiemnaście też nie. Gdzie ja jestem? Tutaj dwadzieścia. Nie ma. Dlatego muszę ten ołówek gdzieś tak mniej więcej w okolicach mieć, żebym się nie zgubiła. Ale muszę chyba poszukać czegoś innego, takiego cienkiego, żeby Wam tutaj nie zasłaniać. Ale to na spokojnie pomyślę, co by tutaj mogło być. Staram się tak i tak nie wchodzić tym ołówkiem, no ale siódmy zakład. trzynaście nie ma, osiemnaście nie mamy, trzydzieści dwa nie ma, tej liczby nie ma, kolejnej no też nie mamy. No to tutaj nie ma co nawet już patrzeć. Widzę, że była tylko ta, kolejna, bo to były dwie. O, widzicie, było tutaj blisko. Jednej nam dosłownie zabrakło niestety. Kolejny zakład, ósmy na tym kuponie. Trzydziestki nie ma, trzydzieści dwa też nie, tej liczby nie mamy. Następna jest, no to jedna. Nieco mało, jak na tym etapie. No właśnie, za mało, bo nie mamy tutaj w ogóle szans. No to kolejny. Szóstka jest. Może w końcu tu. Jedenastki niestety nie ma, dwadzieścia dziewięć nie mamy. Tej liczby nie ma, następnej też nie. Nie ma, no to jednak tutaj też nie będzie. Tutaj liczba nawet plus była. I siedemdziesiąt trzy, no to jednej zabrakło. No dobrze, ale oczywiście ja mam bez plusa, więc tego nie liczymy. Kolejny i ostatni na tym kuponie. Dwójki nie ma, dwudziestki nie ma, trzydzieści trzy nie pojawia się. Tutaj jedną mamy. Tej liczby nie ma. Nie ma, nie mamy i była ostatnia, no to dwie. Odnośnie tego, czy był plus, czy nie, liczba plus, no to powiem Wam, że nie opłaca się, ponieważ większy wkład jest wtedy. Więc wątpię, żeby taka jedna tutaj, jeszcze jakby była jedna, bez dodatkowych liczb, no to może coś by z tego było, ale zazwyczaj opcja plus się nie opłaca. Według mnie, ale oczywiście jeżeli ktoś by miał dużo liczb i wtedy miałby liczbę plus, no to wtedy oczywiście to by się opłaciło, ale nigdy nie wiemy, kiedy nam się uda, a zawsze więcej wydajemy przez ten plus. No ale już idziemy do kolejnego losowania, kolejny kupon i poczekajcie momencik, muszę odnaleźć, już chyba mam, jeszcze się upewnię, trzynastego listopad, dwudziesta druga, zgadza się, leci tabelka, no i zasady te same. I już mamy tak, dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć nie ma, tej liczby nie ma, kolejnej też nie, nie ma, nie ma, nie ma i siedemdziesiąt jeden, no to były dwie. A co do opłacalności, to też nie zawsze musimy na to patrzeć, bo czasami coś by się mogło wydawać nieopłacalne, a jednak mm, mogłoby się tak na przekór opłacić. No takie może mało jasne, ale są wyjątki. Wiemy, że są wyjątki, a też liczy się zabawa, więc zależy kto na co patrzy. Kolejny zakład. dwanaście nie ma, osiemnaście nie mamy, dwadzieścia dziewięć nie ma, a nie, dwadzieścia dziewięć jest. Tutaj zobaczmy kolejną liczbę. Jest, mamy dwie. Za to nie ma kolejnej niestety. Tej liczby nie ma. Nie ma i siedemdziesiąt jeden było, no to tutaj właśnie niestety jednej nam zabrakło. Kolejny zakład, siódemki nie mamy, ósemki też nie, piętnaście nie pojawia się. Mamy dwadzieścia siedem. Tej liczby następnej nie ma. Niestety nie mamy, no to koniec. Mhm. I była to ostatnia, to były tutaj dwie. Kolejny zakład, piątka jest. Szóstki nie mamy, ósemki też nie. Czternastki nie ma, dwadzieścia jeden nie mamy. dwadzieścia siedem jest. Kolejna liczba też. I no i nie dali. Ja cię. Piąty zakład na tym kuponie. Początkowych nie mamy, szesnastki też nie widać. trzydzieści pięć nie ma. Tej liczby nie ma. Mhm, to tutaj już nawet nie ma co patrzeć, nie było żadnej. Kolejny, jedynki nie mamy. No tych nie mamy, dopiero jest jedenastka. Dwunastki nie ma. trzydzieści nie mamy, więc tutaj też koniec. Mm, tak.
Niestety. Ostatnie dwa zakłady. Dziewiątki nie mamy. Mamy dziesiątkę. dwadzieścia jeden nie ma. trzydzieści cztery jest. Mamy dwie. Czy coś nam w końcu dadzą? Ojejku. Chyba nie. No nie. Chyba będzie totalnie pusto. Ja nie wiem. W tym tygodniu to kiepsko totalnie idzie. Zobaczmy więc. dwanaście? Nie. trzynaście mamy, no to jedna. Ale następnej już nie ma, kolejnej też nie. Tej liczby nie mamy, to już wiemy, że będzie totalna klęska. Mamy dwadzieścia pięć. O, mamy trzecią. Czy będzie chociaż... No nie, <laughs> nie było osiemdziesiątki. Oj, pusto. Wiecie, niby zabawne, ale jednak nie. No bo nic w ogóle ani złotówki nam nie dali. Oczywiście tutaj złotówki by nam nie mogli dać, bo minimalna w promocyjnym to szóstka, ale wiecie, o co mi chodzi, że totalnie nie mogli nam tutaj niczego dać. No i to takie jest nieco demotywujące, ale fajnie, że tutaj jesteście i dzięki Wam jakoś, no lepiej to powiedzmy, lepiej o tym zapomnieć, łatwiej o tym zapomnieć. I tak właśnie pomyślałam, że może zobaczymy zakłady mini lotto, ponieważ mam taki kupon, żeby był mniej więcej tak na bieżąco, no to chyba go dzisiaj tutaj wstawimy, więc poczekajcie, będzie tabelka mini lotto, mam pięć zakładów, to może tam będzie lepiej. Ten kupon miałam mieć na poniedziałek, ale w zasadzie mam już kolejny, dlatego ten kolejny pójdzie na poniedziałek, a ten niech będzie na dzisiaj. I losowanie odbyło się trzynastego listopada. No to zobaczmy, czy to był udany dzień. Co najmniej trzy liczby oczywiście. No to tak, szesnaście nie mamy, siedemnaście nie ma, trzydzieści nie ma, no to tutaj już koniec, nie było żadnej. Czas na kolejny zakład. Dziesiątki nie ma, dziewiętnaście nie mamy, dwadzieścia dwa mamy. Ale co z tego, jak nie ma tych dwóch pozostałych, to tylko jedna. Kolejny. piętnaście nie ma, dwadzieścia trzy nie mamy, dwadzieścia osiem nie. To już na tym etapie koniec. No tutaj jest, nie jest łatwo właśnie cokolwiek mieć. Zobaczmy, piątka nie, jedenastka nie, dwunastka nie, dwadzieścia osiem nie i dwadzieścia dziewięć też nie mamy. Ostatnia szansa, dziewiątka nie pojawia się, czternaście też nie. Oj, niestety nie mamy tej liczby, więc totalnie nic.
Nawet nie było blisko, a nawet jakby było, to co z tego? No to tak błyskawicznie poszło. Mam nadzieję, że taki bonus Wam się spodobał na dzisiaj. Też będzie mini lotto w poniedziałek, powinno być. Bo jeszcze film, filmiku nie mam, ale chyba za chwilę zaczynam nagrywać ten na poniedziałek. Będzie też Keno na poniedziałek i szybkie, więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. A tutaj musimy podsumować, ale powiem Wam, że chyba już bez zbędnych tutaj ujęć wszystko było puste. Wiecie, mini lotto miało tylko pięć zakładów, więc no okej, ale multi multi totalnie się dzisiaj nie spisało, totalnie na nie. E, ósemki w Keno lubię, ale w multi multi nie. Chociaż wiecie, ja szóstki lubię w multi multi, a ostatnio pokazały, że no były kiepskie, więc są wyjątki i musimy o nich pamiętać. No to tak to wyszło, że totalny minus, jaki wkład, taki minus. No szkoda. Niczego nie odmieniłam w tym tygodniu na zakończenie tygodnia, ale może nowy okaże się lepszy, więc dziękuję Wam za oglądanie, za obecność i nowe osoby zachęcam do zostawienia subika. Będzie mi miło. Życzę Wam miłego weekendu. Pa!